Już nagrywam.
Ostatnimi czasy, słuchajcie, no ja już doświadczeń dość długo nie miałam. Ostatnim, fajnie tak było dość z niektórymi rzeczami, yy, gdzieś tam Pan Bóg tej mądrości nawet pod względem psychologicznym mi dawał. Wiedziałam w stosunku do kogo, w jaki sposób, nawet co chodzi o mojego pasierba, w jaki sposób mam zadziałać, żeby nie było kłótni, aczkolwiek czynem, żeby do niego to dotarło. No i to tak sobie szło, pomimo że mnie to bardzo dużo nerwów i zdrowia kosztowało. No ale generalnie w takim moim tym świecie prywatnym, bo krew nie wo- yy, wątroba nie mięso, a pasierb nie rodzina, tak? No a w takim moim prywatnym tym świecie, więc wszystko to był taki lajcik od pięciu lat, słuchajcie. Normalnie przyszedł pewien dzień, kiedy dowiedziałam się pewnej rzeczy, no rozstanie oczywiście między moją córką a moim zięciem, który jest dla mnie synem. No i zaczęłam rozpaczać, przeżywać. No było mi przykro, ale wiecie co? Pioruny, jak Pan Bóg dopuszcza, to nie dopuszcza jednego. Dopuszcza tak, żeby się świat do góry nogami przewrócił. Więc ja po trzech tygodniach płaczu, rozpaczy, chodzenia smutnej, no bo pięć lat to nie jest pięć dni, nie pięć tygodni. Dostaję pioruna, nie powiem o co dokładnie chodzi, ale uwierzcie mi, że normalną, każdą normalną matkę sprowadziłoby do grobu to, co się dowiedziała. Wiecie co, wpadłam w panikę. Już zaczęłam ustalać moje, co ja zrobię, jak ja zrobię. A w pewnym momencie do mnie dotarło, a gdyby to tak w twoim przypadku kiedyś zrobili tak, zrobili inaczej, jaki z ciebie chrześcijanin, jaka z ciebie matka. No ale słuchajcie, modlitwy nigdy nie za wiele, zwłaszcza za nasze dzieci. Modlitwa wstawiennicza, Pan Bóg nie jest głuchy na, na, na głos krzyku i płaczu matki. Ale zrozumiałam, że ja potrzebuję pomocy praktycznej. No oczywiście oglądając rano pobudkę poranną na YouTubie, to tak jakby Pan Bóg specjalnie na, na mojej drodze właśnie tego ranka dał mi tą pobudkę, która mną tak wstrząsnęła, że tak jak Jola mówiła dziś, dzisiaj, cały dzień po prostu obudziłam się. Cały Boży dzień przeleciał mi już w spokoju, w pokoju, w radości. Skontaktowałam jedną osobę, która służy Panu i to znam osobiście, która ma też wgląd na tego pioruna, co mi się dostało, dlatego że ja zdałam sobie sprawę, że ja nie mam kompetencji jakichkolwiek, żeby rozwiązać moją sytuację. No i cofnęłam się o kilka lat do tyłu i sobie przypomniałam, że pomóż sobie sam, to i Pan Bóg ci pomoże. I sobie uświadomiłam, że ja w tej sytuacji to, co mogłam, już wykorzystałam wszelkie środki. I że teraz albo spadnę na dno i na nim zostanę, albo dotknę tego dna, którego już dotknęłam i wypłynę. Czyli albo będę chodzić się zamartwiać i mówić, że jaka to ja biedna i nie mam jak tego rozwiązać, albo stanę i powiem, Panie Boże, przecież Ty jesteś wszechmocny. Jeżeli nie, jeżeli nie jesteś wszechmocny, to znaczy, że ja jestem kłamcą. No i się tak obudziłam w tym wszystkim. Dostało mi się takie zimno, zimnego płynu na głowę. I wiecie co? W tej chwili mam pokój w sercu, ufność w Bogu i wiem, że moja pokora i pełnienie woli Jego, oddanie życia Jemu, to zależy od mojej decyzji, ale oddania Jemu to, tego wszystkiego. I nauczenia się w życiu po raz kolejny stanąć jak Izrael, gdzie przed sobą mam morze, a z tyłu mam wojsko. I nie widzę znikąd, dosłownie znikąd nie widzę żadnej pomocy i teraz tylko oczy w niebo, już bez płaczu, rozpaczania, tylko oczy w niebo i z ufnością. Nie wiem, ile czasu ci to zajmie, nie wiem, kiedy ty to rozwiążesz, aczkolwiek teraz to już martw się ty, dlatego że ja już nie dam rady. Jeżeli ja nie dam rady z moimi znajomościami, które właściwie dzięki tobie miałam, i w tej chwili jest cisza, to ja wiem, że ten czas, który Pan Bóg mi daje tej ciszy w tej chwili, zanim się cokolwiek ruszy, to jest ten czas na utwierdzenie mnie, żebym nic nie robiła z własnej inicjatywy, że On problem zna, ale też On potrzebuje czasu, dlatego że nie zawsze może zainterweniować, bo warunki nie, niekoniecznie ludzie sami nawet, warunki jemu ku temu dają i kreują odpowiednie, więc musi być odpowiedni moment, w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie. Ale to, co do mnie dotarło, że teraz tak jak było, jak poznałam Pana Boga, jak straciłam wszystko, tak teraz uwierzcie mi, że normalna każda matka to już by zeszła do grobu na zawał. A ja jednak mam pokój w sercu, nie wiem, kiedy on to rozwiąże, aczkolwiek dzisiaj w międzyczasie Już dostałam pewną nowinę ze strony, gdzie nawet bym się nie spodziewała, że być może, że jest promyk, który ma bardzo duży wpływ na tą całą sytuację. No ale teraz to już Pan Bóg musi zadziałać na serca i na sumienia innych ludzi, żeby pewną, żeby pewien łańcuch przerwać, żeby niektóre ogniwa wyrzucić, a spoić zupełnie inne. Wtedy to będzie miało ręce i nogi. Bo gdybym ja zrobiła to, co miałam zamiar zrobić, słuchajcie, nie tylko straciłabym zaufanie, wiarygodność, no ale straciłabym też już córkę i podejrzewam, że tym razem na zawsze. A doszłam do wniosku, że nie. Że ja jako matka swoją rolę muszę spełnić, być gotowa do przebaczenia, do oczekiwania, tak jak, tak jak ojciec oczekiwał na syna marnotrawnego, ale to duch i Bóg musi działać na serca innych i doprowadzić do takiego stanu, żeby byli w stanie sami zrozumieć, bądź postawić ludzi na drodze, gdzie będą w stanie pomóc według woli Bożej. Bo to niekoniecznie musi być, moja wola niekoniecznie musi być wolą Bożą. I dzisiaj dostałam właśnie taką, taką wiadomość, która jest bardzo dużą nadzieją w tej całej sytuacji, na ciut do przodu, na dalsze wydarzenia, jak, jak ułoży się życie studenckie mojej córki. Aczkolwiek na główny problem, no to mam taką ciszę, gdzie muszę wykorzystać ją do nabrania sił, które Pan Bóg mi daje, bo On w tej chwili mnie przygotowuje, daje mi siły, dał mi odpocząć, zabrał mi to z serca i z umysłu, daje mi odpocząć, dlatego że wiem, że walka będzie trudna i wiem, że da też mi mądrość, gdzie ja będę w stanie znaleźć swoje miejsce według tego, co On będzie robił. Nie On będzie działał tak, jak według moich poczynań, tylko ja będę wiedziała, jak mam postan- postawić się i postanowić według woli Bożej. Bo myśli moje to nie są myśli Jego, a moje drogi to nie są Jego drogi. A moje dziecko jest Jemu o wiele bardziej droższe niż dla mnie, bo ja jestem tylko człowiekiem. I teraz jest takie poddanie. Ja stoję, wojsko z tyłu niech sobie biegnie. Przede mną jest morze, kroku do przodu dać nie mogę, ale ja wiem, że pomoc nadejdzie w odpowiednim momencie i że się na pewno nie zawiodę po raz kolejny. Ale jest to ciężkie doświadczenie, dlatego że wam powtórzę, po pięciu latach sielanki spadły już najgorsze gromy z jasnego nieba. No i dalej uczymy się, żeby nie zapomnieć. To jest przypomnienie, że kiedyś przenosiłaś góry, teraz przestawiasz krzesła.
Jest ci ciężko w tym, co masz, ja ci jeszcze dołożę cierpień, ale cię w tym samej nie zostawię. I Bogu to oddałam i niech tak zostanie. A jak, a jak już Pan Bóg mi rozwiąże to tak, jak rozwiązał wiele rzeczy w moim życiu, które miały podłoże i duchowe, i zawodowe, i, i rodzinne, tak i tym razem On mnie nie zostawi. Tylko ja już miałam swoje schematy poukładane, więc moje szufladki zostały znowu wywrócone, bo chyba trochę za daleko się zapędziłam.
No i właśnie.